Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Ja proponuję, żeby z tego wniosku obecni na sali agenci po prostu wstali i wyszli, oczywiście nie teraz, tylko podczas przerwy. Dziękuję.
Poseł Kurski kilkanaście miesięcy temu powiedział: ciemny lud wszystko kupi.
Panie premierze, ceny w górę, żywność w górę, węgiel w górę, gaz w górę, kredyty w górę, pomostówki zabieracie, zapaść na polskiej wsi tragiczna.
Jak ta ulica się nazywa, gdzie ten Sejm? Wiejska, kurwa, na Wiejski. Tam, kurwa, dzikie węże, kurwa, hotel, burdel, wszystko razem. Tam, kurwa, się dzieje, tam. Lepper już zrobił, kurwa. No, już poszedł do lamusa. Wszyscy zresztą, oni wszyscy.
No pierwsze to jak można prostytutkę zgwałcić, no wiesz. To jest... <laughs> Natomiast no pewnie też można, bo nie każdemu pewnie może się oddać.
Nie po raz pierwszy przychodzi mi stawać przed Izbą.
Marian Krzaklewski to nasz kandydat. Piękny Marian, mądry Marian.
Ole, ole, Olek, ole, ole, Olek. Ole, Olek, wygraj, ole, Olek, na prezydenta tylko ty.
This is one DJ you don't wanna fuck with.
If you want to be my friend, put my dick in your hand. Move it left, move it right, try to lick, suck and eat. Here I am, touch me girl, play with me every day. Try to guess what I am, I'm your friend, Juicy Pen.
Polska Partia Przyjaciół Piwa.
Członkowie naszej partii kandydujący do Sejmu mają swoją pracę, stwarzają pracę dla innych i my jesteśmy szansą dla was.
Ale co robiły służby? No pytam, co robiły służby przez całą noc? Mój mąż tam został z synem. Woda pod
Teraz, co ja, proszę Państwa, mogę pomóc? Ja mogę dać Państwu tylko jedną dobrą radę. Jak przyjadą do Was jacyś politycy, nie tylko kandydaci na prezydenta, w ogóle politycy, żeby sobie zbijać kapitał wyborczy na waszym nieszczęściu, to weźcie kije i pogońcie tych wszystkich drapichrustów, złodziei, którzy usiłują wycyganić sobie poparcie waszym kosztem, kosztem waszego nieszczęścia. Weźcie kije.
<laughs> Nie no, nie pretenduję do roli wieszcza czy roli proroka. To wie pan, to przyjdą wybory prezydenckie albo prezydent będzie gdzieś leciał i to się wszystko zmieni.
Czwartek, 11 grudnia, godzina 19, okolice Sejmu. Do służbowego BMW serii 7 wsiada Bronisław Komorowski. W naszym samochodzie mamy zamontowane kamery pokazujące osiąganą prędkość. Ruszamy za autem marszałka. Ulica Armii Ludowej. Ograniczenie prędkości do 60 km na godzinę. Jadąc nawet 140 km na godzinę przez około 2 minuty nie jesteśmy w stanie dogonić samochodu marszałka. Zatrzymują go dopiero światła.
Reporterzy z programu Teraz My wytropili pana marszałka, który mknął po ulicach miasta z prędkością 140 km na godzinę.
Ale on nie prowadził.
Nie, nawet więcej chyba, bo ci, którzy go ścigali, jechali 140, tak, zgubili go.
Zgubili go dwukrotnie. Nie powinien chyba jeździć tak szybko, ale wiem, że spieszył się na spotkanie. Może to go usprawiedliwia.
To ja też jak zatrzyma mnie policja, to ja powiem, że spieszę się na spotkanie i...
Ale to było spotkanie Platformy Obywatelskiej.
Pan Andrzej Wajda czeka na ciebie.
Nie, ja nie mam.
Pan Andrzej Wajda czeka na ciebie.
Nie, ja nie mam.
Jesteśmy w hali we Wrocławiu, o której nie wiem, jak się nazywa.
Orbita.
Orbita.
To Bardzo wam dziękujemy.
Hali Orbita. <laughs>
Mogę prosić jeszcze o dwa słowa?
Ktoś powiedział o Tusku, że jest zakompleksionym prowincjuszem.
Najbardziej taką opcją, która może najwięcej narozrabiać, jest pewnie Liga Polskich Rodzin, bo tam są młodzież.
Super Partia, kurwo!
Trzy słowa do ojca prowadzącego.
Super partia, kurwo!
Primo maggio, su coraggio io ti amo e chiedo perdono, ricordi chi sono. Apri la porta un guerriero di carta igienica e dammi il tuo vino leggero che hai fatto quando non c'ero.
Stąd odwrotu nie ma już, próg przekroczony, więc jak i dziś poznamy tajny klucz. Tu skąd odwrotu nie ma już.